Ach, dawno mnie tutaj nie było, widzowie. W dzisiejszym filmie wrócimy sobie do Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć. Nie wiem na ile jeszcze, tak na dobrą sprawę, ze względu na to, że... O, tutaj emotki nawet <laughs> jakieś były generalnie. Nie mam pojęcia, na ile wrócimy, widzowie, ze względu na to, że um, nie wiem, ile tutaj rzeczy się pozmieniało i czy rzeczywiście warto grać i czy rzeczywiście będziecie chcieli to oglądać, ale słuchajcie, widzowie, chciałbym wszem i obec ogłosić, że wracamy do Daily Roblox, przynajmniej przez następne trzydzieści dni, żeby zobaczyć, co tu generalnie się dzieje i zaczynamy sobie grać od całkowicie nowa. Jak widzicie, tutaj w ogóle nie mamy nic odblokowanego, mamy na jakieś pety, które nam przyszły dosłownie z Pet Simulatora Xa jeszcze, bo mamy inne konto, które gdzieś tam sobie, że tak powiem, robiliśmy, ale tutaj lecimy, widzowie, całkowicie od zera, całkowicie od nowa, żeby po prostu... Co? Aha, to są nowe przedmioty w sklepie, ja już myślałem, że tutaj dostaliśmy za darmo takie fajne rzeczy. No ale dobra, przejrzyjmy sobie sklep w takim razie, bo to jest najważniejsze, widzowie. Super Starter Pack, widzę i mówię oczywiście, że tak. Saldo, no nie mamy jakoś dużo tego salda, dlatego myślę, że na razie możemy sobie kupić to w ten sposób. Mamy hoverboarda i jak widzicie, mamy strzałeczkę. Tutaj to jest clickbaitowa strzałka, widzowie. Kliknij tutaj, żeby dostać yy, rzeczy, które kupiłeś. Więc sobie klikamy, widzowie. W ogóle przy okazji pamiętajcie o tym, żeby zostawić suba, lajka yy, i napisać komentarz, czy w ogóle chcecie, żeby se ta, sobie, sobie, sobie ta seria wróciła, czy też nie. Ja wchodzę w enchanty, ja sobie tutaj klikam, sobie założyłem, bardzo fajnie, tu mamy eliksiry, mityczny, tutaj zwykły, ekskluzywny, przedmioty, magnetic flag, tego nie potrzebujemy. Mamy tutaj chyba jakieś jaja, albo i nie. O, mamy jaja, jedno jajo, widzowie, uwaga, opening jednego jaja, zobaczmy w takim razie, jak otwiera się nam jajo. I tutaj dzisiaj trzeba było klikać, pamiętam. Dobra, klikamy, klikamy jaja. Widzowie, ale jaja, ty, morski smok kaiju. No to spoko, nie? Taki se smoka sobie dostaliśmy, tak o, widzowie. Czy jest to y, mocny pet, czy tak zwany pet? No, wydaje mi się, <laughs> że to zwykły pet, widzowie. Dobra, nie ma co przedłużać, lecimy w takim razie. Myślę, że powinniśmy się przedostać tutaj. Możemy sobie kupować y, area, teleportuj się do jaj. Aha, do jaj, to ja nie chcę do jaj się tepać. Kurde faja. Dobra, <laughs> ja nie chciałem, kurde faja, nie chciałem tepać się do jaja. Tutaj mamy automatic, tutaj były te autofarmy. Kurde, no tyle tych rzeczy tutaj było, rzeczywiście. Ja już totalnie zapomniałem, widzowie, jak się w to gra. Tutaj mamy yy, właśnie te achievementy do zdobywania, z tego co pamiętam. No i my gdzieś mniej więcej sobie tutaj chyba yy, już zakupiliśmy. Nas tu nawet nie było, widzowie, ale gdzieś tam przyfarmiliśmy tyle kasy na awku. No i sobie teraz możemy pokupować jakieś rzeczy. Automatyczna farma y, kosztuje... Aha, odrodzenie jeden musimy mieć. No to dobra, no to nie jest źle, widzowie, nie jest źle. Jesteśmy w stanie to dzisiaj zdobyć, mi się przynajmniej wydaje. Więc na ten moment musimy skupić się na tym, żebyśmy po prostu tutaj zdobyli sobie sianeczko. Mamy nagrodę oczywiście, z nagród dostaliśmy sobie potkę. Potka się nam może przydać ze względu na to, że ona chyba była na generowanie golda. Ta, na więcej coinów dwadzieścia procent, pozdro, to mi się akurat przyda. Jak to się rozwala fajnie, już zapomniałem, że w ogóle ta gierka tak fajnie wyglądała, nie? Powiem wam szczerze, że naprawdę trochę mi brakowało Tego, mm, tego Robloxa. Ja nocami, widzowie, śniłem o tym Robloxie. Ja mówiłem, kurde, tęsknię za tobą, Robloxie. Naprawdę, widzowie, tak było. Ja nie zmyślam w tym momencie. Ja naprawdę żyję sobie na tym świecie i ja mówię tak, kurde, ale bym sobie <laughs> zagrał w Robloxa. I to, to jest właśnie moje życie, widzowie, ostatnio, że ja bardzo tęsknię za Robloxem i ja bardzo chciałbym do niego wrócić. A czy będzie się nam chciało właśnie tyle siedzieć tutaj, co kiedyś przede wszystkim? No to się zobaczy, bo nie mam pojęcia. O, kropka cztery. Kropka cztery, widzowie, to jest właśnie, to jestem ja w tym momencie, nie? Ale dobra, no, kupujemy sobie kolejną rzecz. Tutaj mamy upgrade, enchant, coś tam. Tutaj nawet tego nie jesteśmy w stanie zrobić. Ja pamiętam, że ja na tamtym moim koncie miałem, kurde, tyle podblokowanych rzeczy i tak dalej, że to jest niesamowite, widzowie. Ale czy my będziemy w stanie w ogóle yy, tak zrobić, żebyśmy byli tacy fajni jak wtedy? No nie mam pojęcia, bo tam mieliśmy gildię jakąś i tak dalej. No dużo tego było, w sensie, no ja pamiętam naprawdę, że my tam dosyć, kurde, byliśmy obkupieni nawet, że tych bobuksów nawet trochę poszło, ale teraz wydaje mi się, że większe dropy są, że wiecie, teraz wystarczy chwilę pograć i w sumie już macie wszystko, to co miałem ja wtedy, przynajmniej tak mi się wydaje, ale w sumie też miałem fajnego hoverboarda i tak dalej, więc no zobaczymy, widzowie, zobaczymy. Możecie dać znać, czy chcecie, żebym wrócił na tamto konto, czy właśnie lecimy sobie serię od zera. Wydaje mi się, że seria od zera jak najbardziej spoko się tutaj wydaje być. Tutaj sobie zakupmy w takim razie, więc sobie bierzemy. Tutaj niech się chłopaki dobrze bawią, kupujemy pet damage, bijcie pety. Tylko że te pety to chyba już za słabe są, mi się wydaje. Tutaj zdobywamy tą potkę, no i mamy podniesioną rangę. Tyle, że tak, no mamy problem taki, że nasze pety no niezbyt chcą bić tutaj wszystko, jak leci. Więc w takim razie myślę, że powinniśmy się piu, tepnąć do jaja i powiedzieć tak, kurde faja, ale jaja. No i normalnie podchodzimy sobie do jajka, odblokuj. Eee, I co? Aha, bo tutaj są jeszcze. No dobra, no my kaski trochę mamy, yy, więc myślę, że moglibyśmy tutaj rzeczywiście... Nie no, ale co, że takie tanie? Nie no, gdzie są jakieś droższe jajka? Czy tu jest tego? Aha, bo tu w sztabkach jest, dobra, bo ja, ja tu kozaczę i ja mówię, że tanie jaja, a tu się okazuje, że to nie są aż takie tanie jaja, że mnie nawet nie stać chyba... No nie, no jak mnie w ogóle na nic nie stać, ty, bez kitu. <laughs> Mnie to stać tylko na to chyba w tym momencie. Kod z demo coś tam. Nie. Ja mam tysiąc tego! Dobra, co ja gadam w ogóle? Ja jestem, widzowie, dzisiaj jestem lekko, że tak powiem, upo. Wiecie, co to znaczy? No na pewno wiecie, co to znaczy. To, to jestem ja, ten yy, powolny, o, śluza. Jestem dzisiaj śluza, widzowie. Tak o, jestem śluza. Normalnie lew wjeżdża na rejon. Yy, przydałby się potrójny opening, tak szczerze. No powiem wam, że potrójny opening byłby całkiem spoko. Yy, ewentualnie jakieś od razu goldy. Czy to jest gold? Czy to jest gold? Nie, tutaj nie ma chyba insta goldów, tak mi się wydaje. Przynajmniej nie na tym poziomie. Przydałyby się nam insta gold pety, tak mi się przynajmniej wydaje, że coś takiego byłoby jak najbardziej wskazane. Na ten moment nie wypada nam nic szczególnego, a szkoda, widzowie, bo moglibyśmy, że tak powiem, us- ustrzelić coś, ustrzelić coś pięknego, coś niesamowitego i coś, co nie jest lwem ani tym śluzem. A póki co, no niestety, widać, że R N G Gracza praktycznie free to play. No niestety, ale no nie sprzyja nam, nie sprzyja nam to, widzowie, zupełnie. Niestety nie sprzyja to nam w żadnym po prostu stopniu. Więc co? Na ten moment mamy tutaj lwa. Ten, te wszystkie pety będą brały oczywiście damage sobie z tego naszego lwa. Ja wiem, że tam mam skróty, ale mam wrażenie, że nie, dobra, w sumie mógłbym rzeczywiście skrótami sobie lecieć. Czy mamy tutaj skróty? Tu były jakieś skróty. Kurde faja. Dobra, lecimy tak, widzowie, to nie ma znaczenia. Tutaj poty odebrane i teraz jesteśmy tu. Dobra, pokażcie, co potraficie, wariaty. Dawać. No nie, no dobra, teraz to, teraz to potężnie wjeżdżają tutaj. Chłopaki, chłopaki potężnie wjechały. Patrzcie, co oni robią, jak oni krytykale walą normalnie cały czas. Jak ja tego golda to zbieram jak szalony, nie? Dobra, cyk. Wjeżdżamy tutaj, tu mamy handlarza. Yy, tutaj mamy free gifta oczywiście kolejnego, więc sobie go odbierzmy pięknie. Odbierzmy od handlarza potkę, tutaj golda dodatkowego i se normalnie, widzowie, tak o, myślę, że możemy baner trzasnąć. Trzasnąć baner możemy. I ty się spytasz, widzu, jaki baner chcesz trzasnąć, Filipku? A ja ci powiem, kurde no, ten, ten, który, na kasę może? A, w sumie to nie wiem, czy mi się jakikolwiek opłaca w tym momencie. Tutaj mamy ten hoverboard nasz, tutaj mamy na coiny. Dobra, stawiam baner na coiny. Czy można dwa banery? Nie, jest już tutaj flaga. No to co, wariaty? Wy tutaj bijecie sobie potężnie. Ja sobie odbieram nagrody, nagrody, nagrody. Potki jak najbardziej tutaj nam sprzyjają. No i kurczę, faja, no powiem wam, widzowie, że naprawdę tutaj jeszcze ten daycare mamy. Ojejku, dobra, zapisz się. Czy tutaj możemy wrzucić y, trochę tych wariacików? Y, tu jeszcze możemy tak dokoptować. Ja wiem, że to się nam nie opłaca na razie, ale wrzućmy, niech oni tutaj sobie siedzą. No i widzowie, cóż wam mogę rzec, no powiem wam tak, bardzo cudownie mi się to obserwuje, naprawdę yy, bardzo pięknie yy, mi się powraca tutaj do tej gry. Piękne, cudowne wspomnienia wracają. Jak chcecie, żebym zareagował sobie na nową aktualizację, e, która w sumie e, miała miejsce, znaczy w sumie to multum, apliku- multum tych e, e, aktualizacji miało miejsce, no to se piszcie komentarz jakiś fajny, tutaj miły, przyjemny, niesamowity i sobie zareagujemy. Tymczasem, widzowie, zbieramy hajs do słoja, yy, enjoyujemy nasz czterominutowy baner, yy, korzystamy z potków, które aktualnie nam tutaj sprzyjają. No i kurde, no cóż mogę rzec, widzowie. Następny odcinek <laughs> już jutro. Yy, widzimy się, słyszymy się, no i zobaczymy. Dajcie znać, czy chcecie na nowym koncie właśnie tutaj przygoda, widzowie, nowa gildia, nowe jakieś y, szmery, bajery, czy normalnie, widzowie, y, lecimy po prostu z tematem dalej, robimy rebirtha i po prostu tyle. Sekcja komentarzy jest wasza. Y, do zobaczenia w Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć. Do zobaczenia.